Batumi, Batumi, herbaciane,
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jakiś inny plecak chyba.
<laughs> herbaciane złoża Batumi.
Pola chyba, pola.
<laughs> Złoża to węgla australijskiego.
Chyba węgla.
<laughs> Tak.
Węgla.
Węgiel by się przydał. Dobry wieczór, panie redaktorze.
Węgiel. Dobry wieczór.
Przepraszam za, przepraszam za tę prywatę, ale to tak zaglądam na tę listę obecności i jak słuchacze piszą z tak odległych zakątków świata, to y, duma mnie rozpiera, że taki zasięg mamy.
No, bardzo się cieszę również, także myślę, że zasięg jest po prostu ogromny i jeżeli tylko ktoś ma ochotę, to za, w każdej chwili może do nas dołączyć, także to jest najlepsze.
Tak, tak, tak. To, to jest to cały urok internetu, że nawet jeśli jest tylko zasięg satelitarny na Antarktydzie, to nawet i tam możemy rozgrzewać swoją muzyką. O, no tak powiem.
Tak jest, tylko Wyspy Owcze chyba dzisiaj mają problemy, także tam chyba trudno jest dzisiaj dotrzeć.
Okej, okej. Pozdrawiamy kogoś, kto tam jest, jeżeli od, u, ktoś mu przekaże. Tak.
No właśnie.
Pana redaktora też wywiało, ale to, to sam pan redaktor albo się przyzna, albo nie. Nie będę oczywiście zdradzał.
Mam właśnie, właśnie patrzę z, z okna, mam widok na panoramę Tatr.
No proszę, czyli Papa D dzisiaj. <laughs>
<laughs> No jest zdecydowanie.
Dzisiaj Papa D pełną gębą.
<laughs> No w całości, tak, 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 jakby nie było.
Tak.
No jest rzeczywiście od Giewontu przez, przez Czerwone Wierchy wszystko widać, także miły widok.
Ale to, to nieźle pana redaktora wywiało, że tak, <laughs> że halny aż zawiał.
<laughs> Prawie, prawie, prawie. Oczywiście się nie daje. Oczywiście się tutaj usytuowałem na, na, na pewnym drzewie i dalej macham nogami i patrzę i rozglądam się, ale widok jest dzisiaj naprawdę zacny.
I, i na wszelki, tak, i na wszelki wypadek obwiązał kablem telefonicznym, bo to tak coś tam było wczoraj w sensacjach dwudziestego wieku.
O,
Ale y, chciałem jeszcze dodać, że to w pięknych okolicznościach przyrody pan redaktor dzisiaj celebruje czterdziesty kącik.
no bardzo, bardzo, bardzo. I tylko dlatego nie jestem w studiu też bezpośrednio, bo tak to, to pewnie byśmy wykonali jeszcze jakąś inną sytuację związaną z tą czterdziestką.
Towarzyską, <laughs> tak.
Tak.
Ale to, ale to jeszcze będzie okazja na pewno.
Natomiast no też tak się złożyło.
No,
No na pewno, na pewno, dlatego po prostu pomyślałem sobie, że tutaj też przyjemnie spędzić taką czterdziestkę.
no to łączę się y, wirtualnie <laughs> z panem redaktorem.
<laughs> No, no, tym bardziej, że to nie, wcale nie jest moja pierwsza czterdziestka w życiu.
<laughs> Właśnie.
<laughs>
Ile tych czterdziestek było? Całe pamiętniki.
Tak jest. No.
Dobrze, zostawmy to, bo brniemy, brniemy trochę.
Trochę tego jest. Brniemy, brniemy coraz głębiej, coraz głębiej. A plecak się domaga tego, żeby coś wyciągnąć wreszcie tam stamtąd.
Tak, tak. I widzę i uśmiecham się już na, na, na samo, samą myśl o pierwszej pana propozycji, bo też bliska mojemu sercu i, i jakby w pośredni sposób nawiązuje do dzisiejszego małego jubileuszu.
No. Jednak. No tak, tak, tak. Ale nie, <laughs> nie, nie tylko dlatego oczywiście została wybrana. Tak się zupełnie złożyło, że, że, że po prostu sobie wymyśliłem ten utwór i ta wersja mi podoba się bardzo, mimo że wersja z, z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego, kiedy po raz pierwszy ta piosenka pojawiła się na listach przebojów i zresztą zrobiła furorę, bo to był numer jeden w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, w Kanadzie. I dzięki temu zostali wypromowani Sonny and Cher. I Cher to, to było, to był jej debiutancki album, ich właściwie, dlatego że oni wtedy razem występowali, no ale ona się po raz pierwszy po-, pojawiła i, i zdecydowanie w związku z tym mm, no było to dla nich szalenie ważne, bo, bo ten album Look at Us właśnie się ukazał, no i ten singiel bardzo to, to, to pchnął, a piosenka to jest I Got You Babe.
Tak, tak, tak. Cher nagrała jeszcze raz ten utwór w nie byle jakim duecie, bo z gwiazdami serialu rysunkowego Beavisem i Buttheadem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, która mi szczególnie też jest bliska, ale rzeczywiście wersja, którą my usłyszymy, jest jednak ładniejsza. <laughs>
No tak, tak. <laughs> Znaczy, ten, to jest taki fajny utwór, że on się pojawia, to w ogóle bardzo zwracam na niego uwagę. Ja pamiętam, że jeszcze ten utwór był w filmie Dzień Świstaka i akurat w takim, w takim momencie, kiedy wybudza się ten bohater tego filmu i akurat budzi go ta piosenka za każdym razem. I to było, i to było tak bardzo, tak, i to było tak znamienne, to w ogóle tak było wymyślone, że dzięki temu w ogóle ta piosenka wyszła z powrotem wtedy w, w tej oryginalnej wersji do Wielkiej Brytanii na listy przebojów.
Okej, to dobry power play. <laughs>
Wprawdzie tam bez, bez jakichś takich szaleństw, ale doszła do miejsca sześćdziesiątego szóstego. Myślę, że jest sporo wykonawców, którzy w ogóle chcieliby również do takiego miejsca dotrzeć w Wielkiej Brytanii, bo, bo to jest bardzo ważna lista przebojów.
Tak, oczywiście.
W związku z tym, jak się pojawia, to zwraca na siebie uwagę. Natomiast ja przygotowałem dzisiaj, znaczy przygotowałem, przygotował <laughs> ojciec redaktor, a ja wyciągnąłem z plecaka wersję, którą nagrali zespół U B czterdzieści, czyli rzeczywiście ta czterdziestka się pojawia zdecydowanie.
Właśnie. Ale to co, to przypadek był?
Mm, nie sądzę. <laughs> Nie no, to niby trochę przypadek, a później się okazało, że jednak dobrze się złożyło, że tak powiem.
Nie no. Tak, tak, tak.
Także, także zespół U B czterdzieści, ale nie sam, dlatego że zaprosili do, do wspólnego wykonania Chrissie Hynde. I właściwie nie wiem, czy, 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 czy to było tak, że to oni zaprosili, czy Chrissie Hynde zaprosiła i to był jej pomysł. Bo, bo, bo nie ma na ten temat jakichś takich specjalnych danych.
Mhm.
Na, natomiast wiem, że sama piosenka pojawiła się później na przykład na kompilacji Pretenders z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, The Singles.
A no tak, bo to jest wokalistka The Pretenders, bo tak chciałem spytać, bo tak skądś tę panią znam, ale tak nie, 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 nie skojarzyłem po, po nazwisku i, a rzeczywiście, a to jest ona.
Tak, tak. <laughs> No tak. A to ona, to jest po prostu ona. I to ciekawe, że właśnie Pretenders dołączyło do, do swoich przebojów ten utwór w takiej kompilacji na, największych hitów. Oczywiście, że to był hit, hit w top ten i, i, i w Stanach też, no może nie była tak wysoka, ale tam do dwudziestego któregoś miejsca doszła, to także też całkiem nieźle. Natomiast y, myślałem, bo właśnie początkowo, że to zespół U B czterdzieści wymyślił sobie bardziej y, taką wersję, a tutaj z tego wynika bardziej, że to był chyba pomysł jednak Chrissie Hynde.
Ale to jest inne brzmienie niż Pretenders tak naprawdę, bo to jest typowe brzmienie U B czterdzieści, więc może to, to, to może jej jakby chęć no, na chwilę ucieczki od brzmienia Pretenders.
No tak, tak, tak. No tak, tak. Chociaż myślę, że ona tak, no, nie, nie miała takiej konieczności uciekania, bo jednak ona bardzo, ona też wydawała później swoje takie solowe albumy. Wprawdzie to już było po dwutysięcznym roku. Mm, jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w dwa tysiące czternastym roku wydała album solowy zatytułowany Sztokholm. <laughs>
O, czyli mamy wątek szwedzki, dziękuję, bo już miałem pytać, dobrze.
Tak.
Ale nie Sjudlungata, tam singiel Sjudlungata na tym albumie.
Nie wiadomo, nie wiadomo, może tak.
Ze Sztokholmu, mówiłem przecież.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Ale nie pytałem o miasto, tak. No dobrze, no pięknie, pięknie, pięknie. No ale to, ale to dobrze, to jest po roku dwutysięcznym, ale y, y, przypomnijmy, y, ta wersja U B czterdzieści i Chrissie Hynde, y, I Got You Babe to jest chyba osiemdziesiąty siódmy? Nie, ósmy? Jakoś tak.
I Got You Babe? osiemdziesiąty piąty.
Piąty, a.
Mhm. osiemdziesiąty piąty. Yy, ale była, była też piosenka, którą zaśpiewali razem, Breakfast in Bed. To było trzy lata później. Także okazuje się, że, yy, że jakoś tam się dobrze poczuli razem.
No i bardzo dobrze, o to chodzi w muzyce, żeby czuć się dobrze razem.
Mhm.
Chociaż, chociaż y, y, historię konfliktów to tutaj moglibyśmy na, na setki przytoczyć, prawda?
Tak jest, tak jest.
Które...
No, no konflikty konfliktami, no ale one też są po coś, żeby się godzić, nie?
Tak. Właśnie, właśnie, właśnie. Tym optymistycznym akcentem zakończmy te ewentualne dywagacje, tak.
<laughs> Tak jest.
Y
Tak jest. Także Chrissie śpiewała w różnych sytuacjach i, i jest wspaniałą wokalistką, i wspaniałym człowiekiem. Cały czas śpiewa oczywiście. Nie wiem tak naprawdę, czy Pretenders jeszcze, jeszcze tak działa na tyle, no ale, ale myślę, że nawet jeżeli nie działają tak jak kiedyś, w sensie, że, że, że wydawali co chwilę single albo jakieś płyty, to na pewno przez cały czas gdzieś tam koncertują, bo, bo, bo to jednak jak się ma taką wokalistkę, to jednak cały czas gdzieś tam można się pojawiać.
Mhm, ale zatrzymajmy się na chwilę przy U B czterdzieści, no bo to jest utwór, który, no tak, bo to chyba jednak jeden z ich też jakby utworów, który mógłby spokojnie się znaleźć na składance typu Greatest Hits, no bo przecież pamiętamy Kingston Town, pamiętamy Red Red Wine, pamiętamy y, oczywiście I Can't Help Falling in Love with You, ich przeróbka y, hitu Elvisa Presleya, użytego w filmie Sliver, y, z, oczywiście z Sharon Stone i <laughs> Michaelem Baldwinem.
A jednak. <laughs> Elvisa Presleya. Mhm.
Natomiast y, cały czas to jest ten taki bardzo... A, no i oczywiście I'll Be Your Baby Tonight y, z Robertem Palmerem. I cały, i cały czas jest to taki przyjemne, ale bym powiedział białe reggae.
Tak jest.
Oni są z Wysp Brytyjskich czy Amerykanie? Brytyjscy, Brytyjczycy, prawda?
U B czterdzieści, oczywiście, oni są z Birmingham, z Anglii.
No, czyli takie brytyjskie reggae.
I to jest takie brytyjskie reggae, takie bliż, bliżej ska chyba i <laughs> to te, tego, które jest takie, takie bardzo popularne tam w sumie.
Może.
W, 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 szczególnie było na przełomie lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych e, właśnie w Wielkiej Brytanii i oni tak pozostali w tym, bardzo wierni temu, aczkolwiek mieli właśnie kilka takich e, pięknych strzałów, dzięki którym udało im się też e, w tym natarciu e, <laughs> Wielkiej Brytanii na, na Stany Zjednoczone też się znaleźć i, i dzięki temu mm, ich piosenki też e, świetnie sobie radziły na listach przebojów w Stanach Zjednoczonych.
Tak. Tak, z tą muzyką reggae to no, dwie dygresje, że pierwsza to oni grają takie reggae, że pewnie cały świat reggae ich nienawidzi. <laughs> To, to jest jedna sprawa, a druga sprawa, że jest wrażenie, jakby grali cały czas tę samą piosenkę, ale taki zarzut można też postawić choćby grupie Rolling Stones czy A C D C, więc żaden wstyd tak naprawdę.
No tak. Nie no, w, w, to jest takie reggae, <laughs> rzeczywiście to, to, to piosenka Kamikaze też jest reggae, tak? I gdzie jest Ola też jest reggae, e, bo, bo, bo są takie przecinane te takie, e, tak, takie, takie przecinaki, które są w tym reggae zazwyczaj, ale do, do samego reggae to jest bardzo, bardzo daleko.
<laughs> Tak. Tak, tykcik, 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 tak.
I rzeczywiście, no oni mieli trochę, trochę bliżej, bo jednak instrumentarium było bardziej zbliżone do, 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 do wykonawców, którzy grają reggae.
Mhm.
Natomiast y, y, no, Wydawali, wydali tak naprawdę w latach osiemdziesiątych mnóstwo singli, bo, bo pamiętam ich jeszcze właśnie z początku lat osiemdziesiątych, kiedy za-, zaczynali się pojawiać na listach przebojów i to było takie właśnie e, najpierw bardzo e, t-, takie nieśmiałe <laughs> i że te piosenki wpierw bywały, no tak na początku wychodziły gdzieś tam, przychodziły gdzieś bardzo wysoko, ale później mieli raczej piosenki w drugiej, w trzeciej dziesiątce, nawet w czwartej. Ale później już od, od Red Red Wine, od osiemdziesiątego trzeciego roku, no to okazywało się, że, że już każdy ich singiel to był właściwie wydarzeniem. I, i prawie każdy wchodził, wchodził do, do dziesiątki, do dwudziestki.
Mimo, tak, ale mimo, że nadal były nienachalne, tak naprawdę, muzycznie. <laughs>
No nie nachalne, aczkolwiek też ciekawe było, bo Red Red Wine chyba mm, weszło na, na, na listy przebojów w Stanach dwukrotnie, bo chyba na początku było wy-, wydane jeszcze zanim było popularne w Wielkiej Brytanii, a później nagle zrobiono zupełnie inną, y, y, inny teledysk do tego, pamiętam, z takimi oświetlonymi schodami jak w Hollywood albo w Las Vegas wręcz, e, ze swoimi U B czterdzieści. Także widziałem, że, że jest takie, takie przełamanie wizerunku trochę e, dla, na te potrzeby amerykańskiego rynku, ale widać, widocznie się opłaciło.
Mhm. No, ale aby nie przeskoczą, to nie ma, nie ma takiej opcji. <laughs> Nie, bo pomyślałem o tych schodach w Studiu dwa po prostu.
<laughs> No na pewno.
<laughs>
No nie, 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 tam to nie ma co, tym bardziej, że to było Studio dwa.
No właśnie.
Je-, jedyne w swoim rodzaju, a nie to, a nie Las Vegas.
I to nie byle gdzie, tylko w telewizji polskiej, tak. <laughs> W siedemdziesiątym szóstym.
Tak jest, na Woronicza, studio numer pięć.
<laughs> Tak.
<laughs>
To było w studiu numer pięć, w tym małym?
Tak, oczywiście.
I się zmieścili?
No przecież, o Boże, telewizja kłamie, <laughs> prawda? Poza tym wystarczy, wystarczy scenografię w odpowiedni sposób.
No tak, to tak. Tak, użyć odpowiednich obiektywów, tak, tak, to, to prawda, no.
Tak.
No dobrze, no to co, mam cię, mam cię, kochanie, tak?
No. I Got You, Babe, tak jest. U B czterdzieści i Chrissie Hynde, zespół Pretenders, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty i no, spory hit na całym świecie. Oczywiście dwadzieścia lat po, po oryginale, kiedy Sonny and Cher wydali jako oryginał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku.
To zapraszam. No, o piosenkach, które pierwszy raz usłyszymy, to za chwilę. E, I Got You Babe, U B czterdzieści i Chrissie Hynde, a to w ramach utworów, które znamy, a za chwilę utwory, które nie znamy, ale zanim, to tutaj sięgam po listę obecności na profilu Radia Wtedy na Facebooku, no i tutaj po pierwsze, no, pozdrowienia też personalne do, do dyrektora. Dyrektora, redaktora Pabla, dyrektora Kącika z Plecaka Stasiaka, redaktora Don Pabla od Ewy, Ilony, Doroty, Marzeny, Grzegorza, Mm, jeśli kogoś pominąłem, to przepraszam, ale przekazuję pozdrowienia.
Bardzo dziękuję, dotarły do mnie.
Natomiast jeszcze tutaj na liście zgłosił się Mariusz... A, o Mariuszu z Batumi już powiedziałem, Bogumiła z Bąkowa to powiedziałem. Przepraszam, bo tak zaznaczam, ale nie wszystko w ferworze walki udaje mi się mm, odnotować. Sława z południa i też pozdrawia redaktora Don Pabla, Kornelia z Zabrza, Iwona z Zabrza, mój serdeczny przyjaciel Sebastian z Łodzi i Aneta z Londynu. Więc no, nasz zasięg jest y, piękny dzisiaj, tak, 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 tak.
Aj, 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 no proszę. Nie ma, nie, nie ma co tutaj, to jest poważna sprawa.
Właśnie, trzeba, trzeba podejść odpowiedzialnie i do kącika, i w ogóle do transmisji.
No, po prostu.
No dobrze, no to a propos utworów, które znamy, to teraz pan redaktor zabłyś, zabłyśnie.
<laughs> No bo jak sobie pomyślałem, że to jest taka czterdziestka, no to trzeba sobie też jakąś przyjemność zrobić.
Ależ bardzo proszę, pa, antena jest pana, panie redaktorze.
Prawda? O, <laughs> Alla Mina Bästa År to jest...
<laughs> Jeszcze, jeszcze raz.
Alla Mina Bästa År to jest...
Alla mina bästa or, ale nie, nie la, Zara Larsson, mam nadzieję.
<laughs> Nie, natomiast to, to oznacza tyle, ile moje po prostu najlepsze, najlepsze lata. Wszystkie moje najlepsze lata.
A, no tak.
E, all my best years można, można przetłumaczyć po angielski jeszcze.
Czyli bardzo blisko tak naprawdę, właśnie.
No, Alla Mina Bästa År. Dokładnie. E, Jest to piosenka, która pochodzi z albumu, który został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. E, Album miał tytuł Djupa Andetag. <laughs>
Powinienem preambułę przygotować, że audycja może zawierać wyrazy niecenzuralne.
Nie, nie, to chodzi o, o, po prostu o, o, o głębokie oddechy bardziej tutaj, że tak powiem, i akurat e, takie słowo jest w języku szwedzkim. E, I została wydana na singlu ta piosenka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a jest to duet e, bardzo mm, ciekawy moim zdaniem, bo jest to duet, e, w którym <laughs> śpiewają Frida Lyngstad, czyli Frida, czyli ta ruda z zespołu ABBA i Marie Fredriksson z zespołu Roxette.
Mhm. Czyli Roxette, świętej pamięci, tak.
Tak, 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 tak. Yy, także udało się yy, taką piosenkę yy, im yy, zrealizować. Yy, płyta wydana została tylko w regionie skandynawskim yy, i bo no, była tylko, tylko w, po szwedzku, także nie była promowana w ogóle na jakąś taką międzynarodową e, sytuację, międzynarodowe wydarzenie. E, I, i chciała e, Frida w ogóle chciała śpiewać w swoim ojczystym języku i nawet poprosiła Agnetę Fältskog, czyli swoją koleżankę z Abby, żeby nagrała z nią właśnie Alla Mina Bästa År. Ale Agneta odmówiła i gdyż powoływała się na strach przed plotkami, że, że Abba się zjednoczy.
Jakby to było coś złego.
Jakby to było takie straszne, nie?
Właśnie.
<laughs> No właśnie, no ale
No ale, ale czy, czy w, przepraszam, że przerwę, ale czy w nagraniu brali udział przypadkowo może panowie Björn albo...
nie.
E, a drugi pan jak ma na imię?
Nie, nie.
To Benny, tak, Benny Andersson.
Benny. Ani Björn albo Benny. Ani Björn Ulvaeus, ani Benny Andersson nie, nie brali w, te, w tym udziału.
Anderson.
Natomiast y, y, nagrania rzeczywiście były w, dokonywane w, w kilku studiach w Sztokholmie, między innymi w, w Polar Studios też, czyli to, to studio, w którym y, od początku nagrywała ABBA.
Mhm, mhm.
Ale też były nagrywane w, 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 w studiach szwedzkiego, e, szwedzkiego radia w Sztokholmie e, i też w studiu Circus. Podobno to jest też takie dosyć znane studio, gdzie się nagrywa piosenki. No ale wiadomo, że dzisiaj to już nie jest takie istotne, natomiast kiedyś to rzeczywiście
Miało znaczenie, tak, tak, bo to...
miało znaczenie. Tak, tak, tak. To było, to było zupełnie co innego. Sama płyta jest taką, taką bardzo dojrzałą płytą i, i, i Frida chciała opowiedzieć o zupełnie innych rzeczach, o takim wewnętrznym środowisku osobistym kobiety i otoczeniu, i o przyrodzie, i w ogóle i jakby o, trochę o ekologii jakby. Także to jest zupełnie, zupełnie co innego w porównaniu z piosenkami Abby, gdzie jednak są relacje damsko-męskie i wszystkie inne sytuacje, które, które mo- mo- mogą raczej spotkać ludzi na co dzień. A tutaj raczej takie bardziej przemyślenia. Ale, ale płyta bardzo się podobała i miała też trzy single. Ta, ta piosenka była trzecim, ostatnim singlem z płyty. Także ciekawa kolaboracja przy okazji się zdarzyła, jak już, jak już Agneta nie chciała zaśpiewać, bo, bo w, umówmy się, że, że w, w tamtych czasach zespół Roxette był świeżo po ogromnych sukcesach, bo oni od osiemdziesiątego ósmego roku
No tak, bo to... Właśnie. Przecież to już jest po Joyride, to jest, a już dawno już po Look Sharp, po płytach, które no rozsławiły Roxette przynajmniej na całą Europę.
no tak, tak, tak. Przede wszystkim też po, po piosence, która była najpopularniejszą piosenką w Stanach Zjednoczonych chyba w dziewięćdziesiątym roku, to było z filmu Pretty Woman. It Has Must Be Love.
It Must Have Been Love, tak.
Tak, tak. To był taki numer, który przez podobno wiele lat był jednym z najpopularniejszych utworów w amerykańskich stacjach radiowych. I cały czas gdzieś tam się utrzymywał bardzo wysoko. Także to był taki utwór, który no, Niesamowity po prostu sukces tego wykonawcy. Myślę, że w pewnym stopniu nawet Roxette było popularniejsze w Stanach niż ABBA, bo Abbie się udało tylko mm, z jednym utworem wejść na pierwsze miejsce, z Dancing Queen w siedemdziesiątym szóstym roku, a później wszystkie utwory, nawet jak docierały gdzieś do pierwszej dziesiątki, to jednak kończyły się gdzieś no, trochę niżej.
Niż Abba. Tak, mogło tak być.
Nie było takiego szaleństwa.
Mhm.
A jednak w przypadku Roxette to, to i było i, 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 i ten pierwszy singiel z płyty Look Sharp, She's Got the Look, tak, później był Listen to Your Heart, później było właśnie e, Must Have Been Love z, z Pretty Woman.
She's got the, the look.
Także oni chyba mieli w sumie cztery numery jeden w Stanach Zjednoczonych.
No, ale to też zupełnie inne...
To jest naprawdę...
Tak, ale to też zupełnie inne pokolenie. To już nastąpiła chyba zmiana pokoleniowa cała, bo...
No i co z tego?
bo no, ale nie, no, sugeruję.
<laughs> No i co z tego, ale mówimy o tym, mówimy o tym, jak, jak świetnie sobie dawali radę i jaki to był wielki sukces.
Suger... Tak, tylko sugeruję, że Roxette jakby nie zajęło miejsca Abby, bo już Abby w tym sensie nie było.
Nie, nie, zupełnie, aby nie było od osiemdziesiątego drugiego, trzeciego roku już właściwie nie działali, prawda?
Tak, tak, tak.
E, natomiast e, mówię, że Roxette po prostu chyba sobie lepiej poradzili na listach przebojów w Stanach niż ABBA, bo my do Abby jednak inaczej podchodziliśmy. To były lata siedemdziesiąte i to była cały czas e, ta muzyka zza żelaznej kurtyny, prawda? I to się tro-, trochę inaczej się tego słuchało, inaczej się do tego podchodziło.
Tak.
A jeszcze jak e, zdawaliśmy sobie sprawę, że te piosenki były popularne gdzieś tam na, na świecie, a w ogóle nie wiedzieliśmy, na jakiej liście przebojów i czy one w ogóle gdzieś tam wchodziły, czy nie, ale słyszeliśmy, że oni są popularni ogólnie. Ale a chyba i tak było najważniejsze to, że, że u nas byli strasznie popularni, bo i też było tak, że dwie płyty, dwie pierwsze płyty ukazały się w Polsce, e, wydane chyba przez Polskie Nagrania i, i ta płyta, na której było Waterloo, i później taka płyta ABBA, e, gdzie, gdzie wszyscy są we, we wnętrzu samochodu.
W kabrioletu z szampanem chyba, tak jest.
I, e, z szampanem chyba tak, ale nie wiem, czy to był kabriolet.
A, też nie pamiętam.
Nie wiem, czy to nie, czy to nie było po prostu takie o, o, otwarte drzwi i oni po prostu są, a może to była tak, taka bardziej, bardziej limuzyna może nawet.
A może, no.
E, i, i, te, i te płyty wyszły wtedy. Może one też wyszły też przy okazji, bo już tego nie pamiętam, e, wizyty zespołu ABBA w Polsce w siedemdziesiątym szóstym roku, bo, bo to był mniej więcej chyba ten czas, kiedy się, się to pokazało, bo nie sądzę, żeby od razu w siedemdziesiątym czwartym roku, kiedy, kiedy zdobyli e, pierwsze miejsce na Eurowizji za Waterloo, żeby to się od razu u nas ukazało.
Tak, bo kto u nas wiedział o Eurowizji? Oprócz redaktorów na przykład Polskiego Radia.
E, niewiele osób, chyba niewiele, ale jakoś e, Popularność Abby dotarła do nas.
Tak.
Dotarła do nas na tyle, że, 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 że to był bardzo popularny zespół. No a Roxette jak było popularne, to już mieliśmy M T V. To już po prostu było tak, że e, można było oglądać sobie teledyski dwadzieścia cztery godziny na dobę i, i sobie sprawdzać bezpośrednio, jak to wszystko wygląda naprawdę w, w zachodnich krajach.
Tak. Tak. I tutaj mamy y, połączenie tych dwóch y, gigantycznych podmiotów wykonawczych, tak.
No i tu mamy połączenie. Tak jest. Tu i tutaj się akurat połączyło. Bardzo, bardzo fajnie, że taki pomysł powstał, bo no po, po pierwsze już teraz jest niemożliwy do zrealizowania, a po drugie e, no taki jest e, pokoleniowy, prawda? Bo jednak tutaj e, no Frida jest urodzona dużo wcześniej e, i, i, i pokazuje m, dwa pokolenia wspaniałych kobiet śpiewających ze Szwecji, które zrobiły ogromną karierę na całym świecie.
Mhm.
I jeszcze śpiewają o swoich najlepszych latach.
Ale pytanie, czy z perspektywy takiej przemijania, czy, czy taki, no miłe wspomnienie. I still have faith in you.
Po prostu.
<laughs> Tak.
Mm.
No, no dobrze, panie redaktorze, no to Alla Mina Bästa År, czyli All My Best Years, Frida i Mary, czyli Frida Lyngstad i Marie Fredriksson w kąciku Z plecaka Stasiaka, redaktora Don Pabla.
Jest. <laughs> Tak.
No to cóż, dziękuję za dzisiaj. Za, proszę wybacz, proszę wybaczyć za mój głos, ale no robię co mogę i nie popuszczę.
Bardzo dziękuję. No, no jak to, no głos jak głos, no słyszymy wszystko, to jest pierwsze, a drugie, że no to, to jak troszkę się niżej brzmi, to tylko ciekawiej, prawda?
<laughs> Żeby... Tak, bardziej zmysłowo, czyż nie?
Tak, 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 tak.
<laughs> Tak.
I myślę, że jak jeszcze, jeszcze pan, pan redaktor tro, trochę dłużej będzie mówił w dniu dzisiejszym, to im będzie później, tym ten głos będzie niższy.
Mam... To będzie pięknie.
Także będzie ciekawiej.
<laughs> Tak, tego sobie życzmy.
Będzie ciekawiej.
Mam nadzieję, że za tydzień będzie lepiej. I mam nadzieję, że, i że mam nadzieję, że za tydzień się usłyszymy.
No, na pewno. Słyszymy się dwudziestego siódmego e, mm, października, tak, dwudziestego siódmego.
Siódmego, tak, dwudziestego siódmego października. Tak.
No nie wiem, czy to nie będzie akurat ze Szwecji, ale to <laughs> jeszcze się okaże, ale możliwe.
O, no, to, no i cóż, i cóż, że ze Szwecji, <laughs> tak.
I cóż, tak jest.
Cudownie. Dziękuję panu redaktorowi za dzisiaj jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie.
Ja również.
I co? Pozostawiamy słuchaczy z Fridą.
Z Fridą i z Marii.
Tak jest, Alla Mina Bästa År. Dziękuję, do usłyszenia.
Do usłyszenia.